W Sankt Petersburgu odbyły się Mistrzostwa Świata Muaythai. W Rosji z dobrej strony poza gospodarzami pokazali się zawodnicy z Tajlandii, bądź co bądź kolebki tego sportu, Ukrainy i Białorusi, a w kategoriach kobiecych dominowały kraje skandynawskie.
Nie jest łatwo, bo z roku na rok jest coraz ciężej, ten poziom jest dosyć wysoki. W tym roku bardzo dobrze wypadły kraje skandynawskie, Szwedzi i Finowie. Tutaj szczególnie kategorie kobiece mocno obsadzone, dosyć dobre zawodniczki.
Muaythai jest to tajska sztuka walki, inaczej nazywana tajskim boksem, która przede wszystkim opiera się na uderzeniach łokciami i kolanami. Walka toczy się tylko i wyłącznie w stójce, próby obalenia przeciwnika również są punktowane, lecz nie kontynuuje się ataku w parterze. Znakiem rozpoznawczym Muaythai jest clinch, czyli zakładanie i zaplatanie dłoni na karku przeciwnika w celu zaatakowania przeciwnika kolanami lub obalenia go. Jest to dość kontuzjogenna forma walki, ale bardzo widowiskowa, która z roku na rok przyciąga coraz większą rzeszę kibiców.
Walka toczy się cały czas w stójce. Przy ewentualnym jakimś obaleniu, które także wchodzi w rachubę, już nie kontynuujemy walki na ringu w parterze. Sędzia podnosi walkę cały czas do stójki. Natomiast używamy praktycznie wszystkich możliwych technik, co jest taką rzeczą, która nas odróżnia od innych sportów walki, to to, że walczymy w klinczu, są kopnięcia kolanami, uderzenia łokciami, więc no tutaj i wyszkolenie takie w ataku i w obronie jest dosyć istotne, gdyż jest to sport niestety dosyć kontuzjogenny.
Również ilość samych zawodników rośnie, dzięki czemu sztuka walki ciągle się rozwija, a poziom na zawodach wzrasta. Także zawodnicy z Polski pokazali się na Mistrzostwach Świata z bardzo dobrej strony i przywieźli z zawodów trzy medale. Ten z najcenniejszego kruszcu wywalczyła Joanna Jędrzejczyk, dla której był to kolejny tytuł mistrzyni świata. Pozostałe dwa medale za trzecie miejsce otrzymali Magdalena Rak i Mateusz Kopiec. Jeden z najlepszych polskich zawodników, Jarosław Zawodny, trenujący na co dzień w Wałbrzychu, musiał uznać wyższość rywala już w pierwszej rundzie mistrzostw. Polak trafił nie na byle kogo, ale na samego mistrza świata i Europy, Białorusina Andrieja Herasimczuka.
I w pierwszej walce troszeczkę nie poszło w losowaniu, bo trafił od razu na zawodnika, który na swoich tytułach ma Mistrzostwo Świata, Mistrzostwo Europy. I pomimo bardzo dobrej walki, niestety po czterech rundach niejednogłośnie werdyktem sędziów musiał uznać wyższość Białorusina. Tutaj, no zresztą jak w każdej dyscyplinie sportowej, oprócz takich umiejętności troszeczkę też zależy od szczęścia. Tu tego szczęścia zabrakło w losowaniu, bo myślę, że z tym samym zawodnikiem walcząc w dalszej fazie turnieju, kiedy już zawodnicy jakby wchodzą w ten turniej, jest troszeczkę prościej walczyć nawet z tymi najlepszymi.
Kolejne Mistrzostwa Świata Muaythai odbędą się dopiero w dwa tysiące czternastym roku w Malezji, ponieważ już za rok w Sankt Petersburgu mają odbyć się nowatorskie Igrzyska Sztuk Walki. W programie zawodów prócz Muaythai mają pojawić się takie dyscypliny jak sumo, karate, judo czy zapasy. Wszyscy ci, którzy chcieliby spróbować swoich sił na zawodach, mają możliwość trenowania tajskiego boksu również w Wałbrzychu. Treningi odbywają się w szkole numer dwadzieścia jeden na Podzamczu, a trenerem jest kilkukrotny uczestnik Mistrzostw Świata i Europy, sędzia Muaythai Krzysztof Grajek.